Siemanko, z tej strony Kwiato 032 Produkcje, a to jest nowy odcinek Co tam, jak tam. Dziś pogadamy z Dawidem Obserwatorem, reprezentantem Step Records. Zapraszam Was serdecznie. Siemka po raz kolejny.
Siemaneczko.
Słuchajcie, zdradzę Wam tajemnicę, że podchodzimy do tego wywiadu już trzeci raz, nie? To jest taka złośliwość rzeczy martwych chyba, bo <laughs> nagrywamy, nagrywamy, nagle pęk, nie nagrywa. No dobra, no ale technika, co zrobisz, z tym nie wygramy, nie? Dawid, witam Cię serdecznie jeszcze raz w Bytomiu.
Normalna rzecz, nie?
Znowu, po raz kolejny. Bytom najlepsza after party.
Tak, bardzo lubię tu przyjeżdżać.
Aftery w Bytomiu, powiem Ci, są już legendarne.
Na dziupli, tak.
Na dziupli UF, jak to właśnie tak, właśnie, jak tutaj jakiś kolega zapytał na Instagramie, jak to jest na dziupli UF.
<laughs>
Nie pytam, o co chodzi i gdzie to jest, ale no jak jest na dziupli UF?
Bardzo fajnie.
Czyli legendarne miejsce już.
<laughs>
<laughs> Myszku, Wałbrzych. Wiemy, że to twoje miasto rodzinne i żyjesz tam od zawsze, ale jak nie Wałbrzych, to gdzie?
No to Bytom.
Wiedziałem.
Nie, ale chodzi o to, że tak, że tu się czuję pod tym względem, bo to nie chcę, żeby to wyszło, że jakieś tam gdzieś się podlizwania, ale tu faktycznie się czuję tak jak u siebie, bo tu jest bardzo podobny klimat jak w Wałbrzychu. To jest, tak, to jest miasto też, które jest jakby górnicze, Wałbrzych też był kiedyś miastem górniczym.
Górniczy stan.
Jest po prostu, ja mam wrażenie, że ci ludzie są bardzo podobnie żyją jak w Wałbrzychu i tak dalej.
Ale macie jeszcze jakieś czynne kopalnie, czy już nie macie?
Nie, żadnej.
Już w ogóle?
Nie ma nic już. Wiesz co, w 94 gdzieś chyba zamknęli ostatnią, no, także no.
O chłopie. A to wszędzie zamykają. U nas też powiem ci, już została tylko jedna czynna kopalnia, także już...
No, przykra sprawa bardzo, nie?
No przykra sprawa, bo my śpimy na węglu, a zamykają kopalnię, nie?
Tak. Tak, to jest...
Totalny absurd tak dla mnie na skalę światową, no ale nie będziemy tutaj ruszali polityki, bo wiadomo, o co chodzi. I tak dalej, i tak dalej. Słuchaj, Dawid, płyta 777, 3 siódemki, powiedziałem 4. <laughs> Pierwszy legal. Zmieniło się coś po legalu?
Jakby mogę stwierdzić, że zmieniło się to, że wiadomo, rapuję od 14 roku życia, ale zmieniło się teraz to, że wiem, że obrałem jakąś drogę po prostu w życiu, jakiś cel i wiem, że po prostu chcę rapować, nie? Na tyle, ile mi Bóg pozwoli, to chcę po prostu rapować i pomagać tym sobie, pomagać tym innym, jeśli to komuś pomaga.
No.
I tyle, nie? To jest to, że po prostu wiem, co chcę w życiu robić, nie?
Bo wiesz, jakieś było za naszych czasów za gówniarza, każdy tam gdzieś nagrywał, nielegale tak zwane, pod ziemią i każdy chciał być legalnym raperem, więc mówisz tak do młodych ludzi, że zmienia się coś pomiędzy tym progiem, wiesz, legalu, a nielegalu, to jest duży przeskok?
Tak. Tak. Nie, no to, że ktoś wyda sam legal, to jeszcze o niczym nie świadczy, nie? Bo to jakby jest jakiś próg faktycznie, który jak się przekroczy, to już jest fajnie, bo już są koncerty, są pieniądze i tak dalej.
No.
Natomiast to już trzeba przekroczyć taki już próg Ja jeszcze nawet tego progu nie przekroczyłem, nie?
Aha, czyli samo słowo legal to nie jest, że boom, jesteś artystą, jesteś gwiazdą i mówisz, że już z tego żyjesz, tak?
Tak. Nie, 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 no ja mówię, no koncertów nie gram tam, nie żyję z rapu, ale to nie jest to, żebyście nie zrozumieli, to nie jest to, że ja się żalę, bo ja się cieszę, że jest jak jest, że mam taką możliwość rapować w wytwórni, gdzie przez tą wytwórnię przewinęły się legendy rapu polskiego.
No. No.
Także ja jestem dumny z tego, co i tak już zrobiłem, ale chodzi o to, żeby się nie zatrzymywać, nie? Tak jak ja się nie zatrzymuję, tak wy się też nie zatrzymujcie.
Ale wracając do tematu, bo już po tym gadaliśmy dwa razy, bo się nie nagrało. <laughs> Musisz zagadać z Pawłem, właścicielem Step Records, żeby zrobił wam trasę, nie?
No kurczę, fajnie by było.
Step Records kupi wam Step Busa, będziecie mieli swojego busika i cała Step Armia będzie śmigała od gór do morza, wiesz, koncertowo, nie?
Ta, ta. Kurczę, jakby to jeszcze, jakby ludzie...
Ale czujesz to motyw? To by było to, co?
No, jakby ludzie jeszcze na to przychodzili, nie? I wiesz, i te koncerty by były pełne sale i tak dalej, i zrobić taką trasę, po prostu jeździć, no to coś pięknego, nie?
No. Bo by się skumulowali, słuchaj, was wszystkich artystów mało was nie jest. Gdyby się skumulowali wszyscy się razem, to waszych odbiorców by było naprawdę dużo, nie? Mi się zdaje, że taka trasa miałaby naprawdę fajny przekaz, nie?
Ta, ta, ta. Mogłoby być fajnie.
Step busik, by się śmigali.
Mogłoby być fajnie.
Jak Krzysztof, słuchajcie, Krzysztof Krawczyk ostatnio chciał sprzedać swojego busa chyba za 200 koła tego, co tam.
<laughs>
<laughs> Wyślę wam na linka na Allegro, może jeszcze jest, nikt nie kupił, nie?
Może na raty. <laughs>
Albo rozłożycie na raty, albo na leasing jakiś sobie weźmiecie, wiesz co chodzi.
Ta, ta.
Ja się przygotowałem się z liczby, magicznej liczby. Anty-Gucci, 5-4 miliona, Boss, półtora bańki, Hot 16 Challenge, dwójka, 105 koła. Czy te cyfry to są już takie dobre? Czy które wiesz, mówisz, że o, to już jest to, czy jeszcze głód ciągle rośnie?
Nie no, wiadomo, że to nie są, to są jakieś tam wyniki są, ale to nie są jeszcze nie wiadomo jakie, no niektórzy robią po 100 milionów, tak, jakieś tam.
No.
Natomiast to nie chodzi też o to, że ja chcę mieć nie wiadomo jakie liczby, ja chcę, żeby to po prostu trafiło do takich ludzi, którzy jakby cenią moją twórczość.
No.
No ale co, no fajnie jakby te liczby były jeszcze większe, no także no liczę, że będą większe, nie?
No i fajnie, powiedz, płytę skończyłeś, trochę czasu minęło. Jak teraz patrzysz na tą płytę, jak na swoje dziecko, to jeszcze byś, jakbyś cofnął się do czasu produkcji, jeszcze byś coś zmienił, czy to jest ta płyta tak jak jest, zamykasz ją, mówisz, to jest to, tak miało być i jesteś zadowolony?
Nie, chyba nie. Myślę, że nie, że to się zbierało po prostu. Ta płyta była konsekwencją jakichś tam wszystkich <laughs> moich gorzkich żali i różnych rzeczy z całego mojego życia. I nie, taką jaką zrobiłem, taką bym ją zostawił. Ta płyta, która teraz będzie, też będzie jakby trochę podsumowała ten okres, który jest teraz. Też będę wracał do tamtego okresu.
Ale klimatycznie podobna, czy coś próbujesz, czy nie masz, nagle zmieniasz styl na bangery, czy tam na...
Podobna, podobna. Nie, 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 nie. Znaczy powiem tak, no wiadomo, że niektóre numery będą takie bardziej, że do samochodu, żeby sobie posłuchać, ale raczej wszystko będzie w takim podobnym klimacie, tematyka będzie podobna.
No, no. A kiedy pierwsze klipy, coś planujesz? Pierwsze jakieś promocyjne ruch jakieś?
Myślę, że może tak gdzieś od stycznia coś tam będzie się działo, nie?
Fajnie, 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 bardzo fajnie, słuchaj.
Od stycznia.
Słuchaj, też jest taki trend w polskiej scenie, że raperzy często tam gdzieś osiągną jakiś pułap i idą na gdyby na swój rachunek, nie? Że tam są jakieś swoje ciuchy, swój brand. Planujesz coś takiego, czy na razie skupia się tylko i wyłącznie na tym, co robisz teraz?
Jest takie powiedzenie, chcesz rozbawić Boga, to powiedz mu o swoich planach, czy jakoś tak, no. Jakby nie wybiegam tak w przyszłość, nie mam, na razie nie mam takich planów, nie planuję jakichś takich właśnie swoich, jakichś tam, chcę po prostu robić muzykę, nie?
Na ten moment nie planujesz?
I tyle.
No.
I po prostu, nie? Jeśli ja nie narzekam jakby tam jakby na współpracę ze Step Records, także
Super.
jeśli oni też nie narzekają, to możemy działać po prostu tyle, ile trzeba, to tyle będziemy działać, nie?
No, tak zapytam oczywiście tak prywatnie, no masz jakiś kontrakt zobowiązujący, na przykład na 5 płyt, czy możesz sobie odejść kiedy chcesz?
Wiesz co, szczerze to nawet tego nie czytałem dobrze, <laughs> nie? Jak to tam, wiesz, jak to tam no, wygląda, nie?
<laughs> Króciutko, ziomek.
No.
Króciutko, króciutko, dobrze, dobrze. Powiedz mi jeszcze, jakbyś miał możliwość teraz zrobienia sobie płyty kolabo z jakimś wybranym przez siebie artystą z Polski. Masz takiego artystę, z którym chciałbyś coś takiego zrobić z płyta spontan? Jest temat teraz, rzucam ci temat i robicie płytę. Jest taki artysta?
Powiem tak, jest jedna płyta nagrana z jednym artystą, konkretnym raperem, bardzo dobrym raperem.
A nagrana już. No to pięknie. Zdradzisz czy nie?
No, niektórzy może będą wiedzieli, jak śledzą, niektórzy nie. I ta płyta czeka po prostu na jakieś tam ostatnie szlify, na mix, mastering, tam na jakieś tam ostatnie zwrotki.
A to aż tak myślisz, aż tak już jest, tak?
No i ta płyta jest w zanadrzu, taki nasz as w rękawie, także może po mojej płycie albo coś, może ta płyta wyjdzie, nie?
No to klasa. To piękne takie tajemnice tu się odkrywają, moi drodzy.
No. No, no.
Trzeba śledzić i wiedzieć i patrzeć, z kim ta płyta nagrana jest, nie?
<laughs>
No, a widziałem, że wczoraj nagrywaliście klipa z Danielem też i z Intruzem i to było na...
Tak, tak. No, to jest na płytę Intruza za niewinność, także co, fajny numer, bardzo uliczny.
Pozdrawiamy oczywiście Intruza i Daniela.
Tak, pozdrawiamy Intruza i Daniela, bo ja się bardzo cieszę, że tam mogłem też być na tym numerze i co, sprawdzajcie, bo niebawem to wyjdzie gdzieś za 2 tygodnie.
No a klip jak? Spoko?
Bardzo w porządku, fajnie, fajnie.
Dużo, dużo ludzi pewnie, nie?
Tak, dużo ludzi, tak, tak.
No to ma Daniel do siebie, że u nas w mieście zawsze, zawsze gdzieś tam tych ludzi ściąga i to jest super, że potrafi tam gdzieś głosem być tych ludzi.
Tak, to prawda, to prawda.
Więc na pewno efekt klipu będzie kozacki, tak jaki powinien być, nie?
To prawda, to prawda.
No. A w ogóle płyta fajna, co? Rap na jeszcze marki. Fajne produkcje się powstają tam.
To jest, wiesz, to powiem ci, z tymi składankami to jest to dobre, że każdy znajdzie coś dla siebie, że to nie jest tak, że wiesz, że słuchasz i po prostu kupujesz płytę jednego artysty i słuchasz tylko jego, no, no.
No. Tak. I masz dany styl z góry, nie? Narzucony, nie? Także...
A tu jest wielu różnych raperów, nie? Także to jest takie, no mówię, no każdy znajdzie coś dla siebie, coś, co mu się tam spodoba, nie?
No.
Wracając do tego właśnie, do Step Records, tam działacie bardzo prężnie, słuchaj. Marketingowo zadowolony jesteś bardzo?
Tak, ja myślę, że tak, nie, my też jest...
Spoko, nie? Czyli nie ma coś takiego, że teraz przyjdzie przed ciebie Białas, mówi: siema Dawid, fajnie idziesz, dawaj kontrakt.
No nie, zdecydowanie nie, zdecydowanie nie.
Nie, to nie.
Po prostu też jest kwestia tego, że no nawet jakby nie wiadomo jaka promocja była, jak się muzyka nie obroni, to nic nie da, nie?
Ale no dobra, wracając do tematu Freak Fight, widzisz, miałem zapytać ciebie. Przychodzi się dzisiaj, chłopaki ci przychodzą, 5 na stół, Dawid, walczysz?
Nie ma takiej opcji. Ja się nie będę w żadnym takim cyrku, jakimś gdzieś tam jakieś wyzwiska, tam oni nie ważą słów, nie ma opcji nawet, nie ma opcji.
No.
Zresztą żadne pieniądze nie zmażą tej, jakby tego wszystkiego, co tam już w tym internecie zostanie, tak? Tych wszystkich wyzwisk, tego się upadlania, tej pajacerki, już taki wizerunek zostanie już, nie?
Tak, tak. No widzisz? No, <laughs> będzie samo sam wiesz, sama walka, walka, walka to jest walka, nie?
Także nie ma opcji, no. No. Ta, ale ktoś...
Ale te właśnie te przedwalki, te gadki cisną se wszyscy, nie?
Ta, ale...
A potem się leją i wiesz, piona, ziomek, dobra.
No nie, no nie, ale teraz ktoś powie, a bo i tak by ciebie nikt nie wziął. No dobra, ale nawet jakby mnie wziął, no to kurwa za takie, tym bardziej, że jeszcze za jakieś takie, powiem tak, jedyne, jakby na przykład, nie wiem, odpukać, ktoś z mojej rodziny byłby ciężko chory i by potrzebował pieniędzy na leczenie takiej osoby, to może bym tam poszedł, ale w innym żadnym wypadku nigdy bym nie poszedł tam za żadne pieniądze.
No. No, a taki trend, że dużo osób same się pcha, nie? Robią tak, robią szum wokół siebie, żeby była aferka i tak dalej, tak dalej, tak dalej, nie?
No, no, no. Ale co to świadczy o tych osobach, no?
No siano, no to żeby sianko, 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 nie?
No dobrze to, <laughs> powiem tak, jakby dobrej wizytówki to im nie wystawia, nie? Że chodzą się gdzieś tam, nie wiem, angażować w takie rzeczy, nie? Zresztą teraz jest taki w ogóle trend, że w Polsce jest najwięcej tych jakichś takich freak fightowych federacji, tego wszystkiego, najwięcej na całym świecie w Polsce, nie?
Gal, gal, no, dużo tego jest, no.
I to też źle świadczy o naszym kraju, nie?
Czyli no, wiesz, tak, no, ktoś powiedział na z boku, że jak jest na to popyt, no to się robi, nie? Że ci ludzie tego chcą oglądać, nie?
Tak, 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 tak.
To też świadczy jak gdyby, to nikogo oczywiście nie urażając, ale też świadczy o tym, kto to chce oglądać, jest siano, na tyle siana w tym jest, że tyle osób to ogląda, to to się robi, nie?
Tak, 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 tak.
Jest, wiesz, jak ktoś jest mądry, no to na to robi, no. I tak, czyli te pay-per-view się musi sprzedawać i na to popyt jest, nie?
Tak.
Wolą oglądać dzieciaki tego youtuberów niż na przykład prawdziwych sportowców, nie?
No i prawdziwi sportowcy klepią biedę, a tutaj ktoś przyjdzie, chwilę potrenuje, wyzwie kogoś na Facebooku i już kupę kasy zarabia.
No.
Także no nie, ale ta energia, podejrzewam, że ta energia z tego MMA, tych freak fightów niedługo też się zamieni w coś innego, bo zawsze są jakieś trendy, jakieś fale i one, no...
No tak, nie ma tematu, słuchaj, to tak zawsze tak było i to się nie zmieni.
Tak kiedyś były taka fala na te patriotyczne ciuchy była, nie? Taka moda, że wszędzie to było, nie?
No, tak, tak.
Teraz tego nie ma, teraz gdzieś jest taka moda na to MMA, na to wszystko, nie? Że gdzieś tam ten.
No, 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 to racja, no. A tak, no serio, to są takie trendy, które gdzieś tam się pojawiają i znikają, nie? No i tak samo to pewnie, wiesz, tylko teraz w którym to kierunku pójdzie, czy to pójdzie jeszcze bardziej freakowato, żeby ludzie jeszcze bardziej dokręcić, czy po prostu wróci do normalności, nie?
No. No ale widzicie, co się dzieje, była tam jakaś ta gala, nie wiem, ten punchdown czy coś, że gościu umarł, tak?
Tak.
Dostał liście i umarł, tak?
No.
No.
I to będzie, ale taki niby sport, nie? Taki cios z boku, zobacz.
No ale co warto, co przecież oni nawet nie dostali za to pieniędzy i co warto coś takiego robić, no nie warto, no.
No. No wiesz, no dzisiaj ludzie na chama gdzieś tam się pchają i to może być taka, wiesz, tak dobrze powiedziałeś, przytoczyłeś ten przykład, że to powinna taka właśnie nauczka, czy warto, nie?
No.
Bo co z tego, że masz parę minut w internecie swoje 5 minut, tak naprawdę potem może być kaleką, nie?
No. No właśnie.
No ale czasy się zmieniają, ludzie się zmieniają, jedni chcą iść za trendem, drudzy jak gdyby kurwa są sobą zawsze i tak dalej, i tak dalej, nie?
Tak.
Więc to się na pewno nie zmieni, nie? Dobra, a powiedz mi, jakiś gości zdradzisz z nowej płyty?
No ze Step Army na pewno, nie? Będą tam jacyś goście, a reszta to zobaczymy, nie?
Stepy? No. Ale jakbyś miał się zdefiniować, sam siebie zamknąć, jakoś tak zaszufladkować, to jesteś raperem ulicznym, technicznym, jakbyś to wybrał?
Nie, nie, no, nie, na pewno nie, na pewno nie ulicznym, bo po prostu rap z definicji jest po prostu z ulicy, także to nie można się określić, że ktoś jest ulicznym raperem.
Z daleka są takich słów, ale jakbyś się widział sam uliczny raper? Dobra.
Ciężko, no mi się wydaje, że po prostu raperem, który po prostu pisze, co czuje, nie? I tyle.
Okej. Słuchaj, masz takie jeszcze takie abstrahując, masz dzisiaj możliwość zagrania koncertu w jednym miejscu na świecie. Gdzie chcesz grać? Masz takie miejsce, gdzie chciałbyś mega zagrać? Poza Bytomiem oczywiście.
<laughs> No nie, właśnie chciałem powiedzieć, że w Bytomiu, nie?
<laughs> Poza Bytomiem.
Ale to nie, no to poza Bytomiem nie mam, nie?
Nie masz takiego, nie wiem, Nowy Jork, a Trafalgar Square, nie wiem.
Nie, wiesz co, nie. Chciałbym zagrać na Hip Hop Campie kiedyś, nie? Ale już nie wiem, czy zagram, bo nie wiem, czy te Hip Hop Campy są.
Oj, to jest mocny akcent, moi drodzy, do organizatorów Hip Hop Campu.
Tak.
Fajna impreza, bo nigdy nie byłem. Wybieram się 100 razy, a nigdy nie byłem na Hip Hop Campie.
Też właśnie się wybierałem, a nigdy nie byłem, nie?
No, zawsze miałem tam gdzieś jechać i zawsze się jakoś tam nie udało się.
No. Aż w końcu skończyło się ta edycja, bo chyba tam pandemia czy coś i to się skończyło, nie?
Tak. Tak. No a pandemia to bubel? Czy jesteś takim gościem, że chodzi w maseczce i wiesz, i się boi?
No bubel. Nie, bubel dla mnie to jest, nie?
Medialna szopka trochę, co?
Tak. Dla mnie ja uważam, że nie popieram tego, nie?
Czy no wiesz, ja też jestem fanem, żeby wiadomo, dbać o zdrowie, ale no kupy się nie trzyma, tak powiem.
Tak.
Tak to zamknijmy temat, kupy się nie trzyma, nie?
Tak.
Jedno z drugim. A taka płytka, właśnie ja miałem za śliwkę okazję zrobić płytę z DJ-em Dexem. Dobry materiał też pewnie, co?
No mega, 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 mega.
To jest hip-hop, nie? To jest to, tam czuć zajawkę, no.
Prawdziwy hip-hop, czuć tam zajawkę, nie? Strasznie, tak.
To jest to, czego, moi drodzy, nieraz brakuje dzisiaj już.
Czuć.
Dlatego fajnie, że pozdrawiamy DJ-a Dexa, że jeszcze takie rzeczy prawdziwe robi, bo to jest ciągle kultywowanie tej kultury z naszych jeszcze czasów i to pachnie rapem, nie?
Tak.
To pachnie tym klimatem, no. A DJ Dex coraz starszy, coraz lepszy, co?
Tak.
Jak wino.
Tak, to prawda, to prawda, to prawda.
No. Nie wiem, czy czytasz, czy Dex czyta książki od Ibisza, że coraz młodszy się robi, ale naprawdę ciągle jest w gazie produkcyjnym i te produkcje są no kozackie, nie?
<laughs> Ale tam.
I widzisz gwiazdy ze Stanów, że nigdy wcześniej by nie pomyślał, że w polskim rapie przyjadą gwiazdy ze Stanów, nie? Grać jakieś tam kawałki, dogrywać na płyty, na składanki polskich producentów, nie?
No, tam. To jest fenomen, no coś takiego, tak.
No. Także co, Dawid, no to życzę ci teraz tylko co? Trasy koncertowej.
Co ci mogę życzyć jeszcze innego?
No ja dziękuję, dziękuję.
Poza zdrówkiem do tego co, no chyba tego ci brakuje pewnie szczęścia tylko, co?
Tak. No, niech ktoś tam, nie wiem, nawet nie mówię, że trasy, nie, ale no coś tam gdzieś po prostu pograć i tyle, nie? I będę zadowolony.
No, także jakbyście widzieli Dawida u siebie w mieście, dzwońcie, piszcie na fanpage pewnie i na pewno coś tam się można będzie zorganizować. Ale wracając do tematu, podkreślając temat, jak dla mnie pomysł Step Army w trasy koncertowej, Step Tour, powiem ci, to by było to, nie?
Tak, to jest bardzo fajny pomysł, widzisz, ja nawet o tym nie pomyślałem, nie, że coś takiego można było zrobić, tak.
No, bo by się skumulowali wszyscy razem, panowie, to się skumulowali wszystkich artystów razem, to naprawdę by było petarda, nie?
Tak. Tak.
Ej, wracając, czekaj, jeszcze mieliśmy okazję w ogóle popracować niedawno, nie? Byśmy razem robiliśmy klipa Parkour, nie?
Tak, parkour robiliśmy, co jeszcze? Już, no, było parę, tak, było parę.
Tam było taki parę klipów, co, Dawid? A parkour w ogóle fajnie, wiesz, fajny motyw, no.
Bardzo fajnie wyszło. Pogubiony z episem robiliśmy, no, także parę rzeczy razem robiliśmy, nie?
Tak. No pewnie jeszcze porobimy nie jeden rzecz.
No pewnie, że tak, pewnie, że tak.
Także na pewno będziemy jeszcze działać w tym temacie.
Pewnie, że tak.
Dawid, dzięki za czas, nie?
Ja również dziękuję bardzo.
Doceniam bardzo, że się pojawiłeś tutaj u mnie na chwilkę jeszcze, wiesz, bo masz pracy dużo na pewno i tak dalej, ale doceniam bardzo, że mogliśmy sobie pogadać.
Tak. Tak. Tak.
Także moi drodzy, bądźcie na bieżąco, sprawdzajcie media od Dawida i znak nasze 032. Będziemy na pewno informować o wszystkich nowościach. I dzięki, że z nami byliście, no, że wytrzymaliście do końca i dużo zdrówka wam życzę. Dawid, dzięki serdeczne.
Ja również dziękuję.
Baw się dobrze, moi drogi.
Również dziękuję.
Piona, yo!